Puszczaj! Ojeju. No. Trzeba to rozłupać jakoś. <laughs> Ja nie umiem tego robić. Tych żeber głupich.
Jak nie umiesz?
No nie umiem.
Ale co nie umiesz? To czy co?
No bo ja tutaj dużo krwi.
Weź młotek.
Znowu dużo krwi straciłam.
Weź młotek. Tylko może być problem teraz, to cię ostrzegam. Może z młotkiem być problem, żeby go chwycić.
No, weź ten kciuk, chłopie.
Możesz już nie dać rady go wyciągnąć.
Dobra, trudno. Nie mogę teraz powyjmować tego?
No jak? Wytłumacz mi jak.
Na żebra jakoś powyciągać.
Powycinaj jakoś te żebra.
Mhm. Czym, wiertarką? A wiertarką też pójdzie? To wiertarką. No, pękajcie żebra. Hihihi. <laughs> Dobra, jakoś idą. Okej, teraz wyciągamy płuca. Tu. No wyłaź, ty płuco wstrętne. Ta wiertarka nam tańczy. O, to jest tutaj. No chodź tu, wątróbko. Kurczę. No nie mogę tutaj przez te żebra, jejku. Wyciągnąć chcę, a nie mogę. Ech. Jak ja mam to wziąć?
To znaczy co?
No chcę wyjąć to!
<laughs> Co? Czemu tu <laughs> wątroba wisi?
No bo tym
Jak tyś to zrobiła?
razem się nie udało mi wyrwać z korzeniami.
Aha. Ludzie porównują cię do jakiejś bruneci. Znaczy ja wiem, kto to jest brunecia, to jest też jedna taka kobieta streamująca. Znaczy ja w sumie nie wiem, jak ona brzmi, więc nie mam porównania, ale
Aha.
kojarzę, że ktoś taki jest. Ale ona nie, ale to nie jest brunecia, to jest blondynia. To jest moja blondynka tutaj.
Ta.
Herbatkę będziesz miała, może być?
Nie chcę.
Ale już zrobiłem. <laughs> Już zrobiłem.
I co, ja muszę naprawdę tą wątrobę wyciągać? Chyba nie.
No chyba nie, no nie wiem.
Dobra, skalpel. Teraz może się uda. <laughs> Patrz, jak ładnie chwytam wszystkie te rzeczy. Najpierw trzeba gdzieś to ładnie tu odłożyć. <laughs> Ciach, ciach, ciach.
No, przetnij ten przełyk, przetnij.
No to chcę.
Ale jak działa to? Jak to jest już? O!
Jej! O nie, nożyczki!
Weź te nożyczki.
<laughs>
Błąd w sztuce lekarskiej.
Jestem jak polski lekarz. Patrz, to jest opanowane do perfekcji.
Dobrze, a jeszcze dół przełyku może.
A dół też trzeba?
A co?
Teraz mi dopiero to mówisz.
No to nie jest oczywiste?
Nie. Tu. Ciach, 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 ciach. No utnij.
Pełne skupienie na twarzy Pameli.
Źle złapałam. Najpierw... No nie! Moje nożyczki!
A ucięłaś ten przełyk?
Nie. Źle puściłam nożyczki. Może da się go przesunąć. <laughs> No co?
Spróbuj.
Ach ty. Chodź do przełyku.
Ktoś mówi, że można wyrwać, ale nie wiem ile w tym prawdy.
Poczekaj, najpierw muszę go chwycić. Nie.
Spróbuj bardziej go na kciuka nakierować. O, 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 rwij, rwij.
Jak? <laughs> No. Kurczę, no to się może udać. No nie mogę tego. Wszystko inne, tylko nie ten przełyk. Kurde.
I rwij. Rwij!
No ale ja go nie złapałam, czy mam go?
Zapałaś.
Ach, siłujemy się! <laughs> O, drywaj się, przełyku! No.
Na sufit spróbuj jeszcze myszkę wrzucić.
<laughs> No nie da się! Wyrwać.
No wyrwij się. No nie da się, no widzisz? Ktoś powiedział, a to nieprawda.
A złap żołądek.
Żołądek! Żołądek się nie da. Nie da się żołądka. Poczekaj.
Skąd? No spróbuj na takim przypadku piłą przeciąć ten przełyk. Trochę to masakryczne, ale chyba nie ma innej opcji.
No jak ja mam to teraz przepiłować? Czekaj.
Obróć.
Jak?
Uwaga, ja tnę. Przejmuję kontrolę.
Czekaj.
Puść. Weź skalpel.
Skalpel. Obojętnie jaki?
Tak. Ale trzyma się dobrze. <laughs> Wątroba tam.
Ja, ale!
Puść.
Teraz co mam żołądek?
Dobra, dajesz mała, dajesz, dasz radę.
Tak.
Ale chyba jeszcze musisz serce wyciąć.
A jak się wycina?
Nie wiem, jak się serce wycina, jeszcze nie wycinałem.
A może ja żołądek wyciągnę?
Widzisz, tam masz aortę czy coś innego i musisz chyba to wyciąć. Nie, żołądka chyba nie trzeba. W sumie nie wiem. Przeciąć żyły.
Które?
No te przy sercu.
Wszystkie?
No chyba ta. Tak mi się wydaje. Jak się to uda, to będziesz moją boginią.
A jak nie?
Boginką tylko.
Pień.
Szkoda, że nie było widać teraz twojej miny.
<laughs> I co?
Nie wiem.
No gdzie ja mam to przeciąć?
Tu chyba. Tu chyba. Ale nie serce.
Ja trzymam tytni.
Tak mam.
Co ja mam komentować? <laughs> Nie to. No i uszkodziłeś.
Strzykawka ci do usług.
No super. Ty weź to.
No.
Jak ja mam to wyciąć? Co?
Czy ktoś może powiedzieć, jak to wyciąć?
No nie wiem, jak to wyciąć. Jedna żyła przecięta?
No próbuj dalej te żyły wyciąć.
Tę dużą fioletową żyłę. Ale co, tą piłą?
Nie, no skalpelem. Skalpelem.
To po co jest ta piła?
Nie wiem, no, tak dla zabawy.
Ta, urwać trzeba, no jasne.
Dużą. O, no, tu nie. Tu, do góry, do góry, podnoś. Brawo! Czy ty zgubiłeś?
<laughs> No co, skalpel mam wyciągnąć? Tak? Nie, dobra.
Dobra, wrzuć tylko serce.
<laughs> Na sam serce wrzucić?
Tylko nie zgub go.
A co?
Nie zgub tego serca. Nie zgub.
A co, a ty serce już wkładałeś?
Nie.
Dobra, jakie emocje.
Jesteś dalej niż ja, młoda. Dobry z ciebie chirurg.
I co ja mam z tym sercem?
Wrzuć.
Nie, no nie tak.
Znaczy tak się zastanawiam, czy coś więcej trzeba zrobić. Nie wiem, może trzeba z powrotem jeszcze te wszystkie organy wrzucić. O, twardziel się pojawił. Cześć, Gimbusie. No, wrzuć, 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 wrzuć. Może weź ten skalpel, postaraj się wyjąć.
Bo muszę najpierw serce odłożyć.
No to odłóż. Pokaż. No. Kurde, no. Dawaj. Chuj, ale łap, łap, łap.
Już trochę...
Coś innego wyjmiemy. No łap.
No łapię coś.
Puść. Łap. Dobra, może z powrotem, wiesz co? Wrzućmy to serce. Wrzuć to serce, wrzuć wszystkie płuca itp. Zobaczymy, co się stanie. No serce, lepiej w serce. A wszystkie płuca masz na widoku? Dobra, no to serce wrzuć.
Mam. Ale dobra, wątroba dobrze nie odleciała w kosmos.
<laughs> Tak.
No, kurde. Cia, cia, cia.
<laughs> Cio. Dobra, teraz płuco. Ktoś mówi, że tam trzeba ten skalpel wyjąć. <laughs> Dobra, i drugie płuco. Żebra się Ale dobra, kontynuujemy. Wyjmowanie.
No i przez ciebie płuco straciłam, czaisz?
Jak straciłaś? Przecież jest.
No bo... A drugie?
A gdzie masz drugie?
Drugie przez ciebie odleciało.
No trudno, może nie jest potrzebne płuco. Potrzebujesz wyciągnąć ten skalpel, kobieto.
Dobra, nie umiem.
No to postaraj się.
Pamela sabotuje streama. <laughs>
<laughs> Ha, ha, ha. Ale to muszę chyba serce. Nie. No. No ja go nie wyciągnę.
No musisz.
No jak muszę?
No nie wiem jak. Przetrzyj pot z czoła. <laughs> To na pewno ci pomogło.
Na pewno. No on już się zakopał. Aaaa.
Zakleszczyk. Czekaj, mogę?
Krew zaczęła lecieć.
O. Ups. Źle to widzę.
A ile takie coś trwa?
Nie wiem. Ale źle to widzę. Źle to widzę. <laughs> To cały czas trwa ludziska, czy się wyłącza po chwili?
No.
No. Przepraszam. Kosmyk włosów chciałem ci ukraść. <laughs>
No i popsułeś. <laughs> No jak ja mam to zrobić?
Nie wiem, nie wiem.
Koniec! Nie, no ja tego nie przejdę.
Mogę ja?
Nie wiem, ty to spróbuj.
Trzeba niebieską strzykawkę znaleźć.
Jak niebieską?
Dobra, tam macie kogoś brzydszego na ekranie. Ponoć trzeba niebieską strzykawkę. Ponoć. Zobaczymy, ile w tym prawdy. Gdzie jest niebieska strzykawka?
Po drugiej stronie.
Czemu tam jest niebieska strzykawka?
No bo ja ją położyłam.
Czekaj, to jest która teraz? To jest ta? Ta chyba, nie?
No.
Może jak się... No... To może ją złapmy. A, jak się ukłuć? O! Uff. Od razu lepiej. Od razu lepiej, jakby nie patrzeć. Dobra, ja spróbuję to wyciągnąć, ten syf. Bo jesteśmy już tak blisko, a tak daleko. No... Już musiała ci ten skalpel wpaść tam, no. Czekaj.
Wątrobę.
<laughs> Cicho tam. Siostro, proszę się nie wtrącać. Ja teraz operuję. <laughs> Dobra, wątroba wyciągnięta. Ach. No nie, już tak blisko ten skalpel miałem, już prawie. Prawie go wyciągnąłem. Dużo tu części jest. Za dużo tu jest części, zdecydowanie. A jakby go tam część ten skalpel jakoś podważyć, czy coś? Ja na przykład ołówkiem, czy tam długopisem.
Jak?
Nie wiem jak, ale jakoś. O, i na przykład teraz ten skalpel jakoś tam lekko na przykład przesunąć przy pomocy tego długopisu. <laughs> No chodź tu. Jak na złość wszystko się rusza, tylko nie ten skalpel. Bo ja nic nie widzę tutaj. No chyba długopis jest minimalnie ma za mały kąt chwytu, podejrzewam. Noż chodź tu. No chodź tu. <laughs> Jak na złość nie chcę. Może jakoś inaczej ten długopis złapać. Może tak, nie? Pod innym kątem go złapać.
No.
Czekaj. O, i teraz chyba da radę. O. O. Jest, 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 jest. Ach. Tylko nie. Chodź tu. Chodź tu. No. Szkoda, że jakiegoś takiego narzędzia z chwytem magnetycznym albo coś w ten deseń. To byłoby dobrze. Wtedy bym się bardzo cieszył, ale tak niestety nie ma. Tylko ta gra jest chora. Kochanie, już prawie. Już prawie się udało.
Ja czekam.
Bo teraz chwycić tylko ten syf. No i...
<gasps>
Co? Jo!
Tada!
No.
Jezus, nie wierzę. Po prostu w to nie wierzę.
To jest wątrobę, płuca, ale płuco zgubiliśmy.
Zobaczymy, może płuco nie będzie potrzebne. Serduszko dla ciebie.
Bleh.
Serduszko dla ciebie. No. Udało się?
No.
A czy tak naprawdę gratulacje należą się pani doktor habilitowanej, zrehabilitowanej?
Tak, bo wycięłam serce, wyciągnęłam tylko ten skalpel, tak? A ciekawe, może jakbyś tak włożył bez tego skalpela, to by też tak się stało. Nie?
Nie, nie dobra twoja herbata.
To moja.
No właśnie. <laughs> To jest moja herbata. Ah. No. Sukces, sukces, sukces. Młoda, chodź tutaj, bo są kolejne tam misje i to bardziej pokręcone.
Zaraz usiądę.
Chwila, bo ja muszę się trochę zniżyć. Uwaga, będzie mega efekt. <laughs> No dla mnie to jest za wysoko.